Las ciemny, mroczny, nieoświetlony promieniem słonecznym. Nieopodal Bibieli. Drugie podejście grzybowe na Śląsku w tym sezonie. Coś tutaj niby, no, świeżyzna. Maluczkich nie brak, ale czy dzisiaj się trafi coś troszkę większego? Byłoby miło też, nie? Nie jest to, o co chodziło. Tam pan Dawid z przodu. Czas jednak zaatakować legendarną Bibielę. I zaczął padać deszcz. Także supcio. Słuchajcie, no na tej Bibieli słynnej coś się tu... O kurde, wywalił mi się kosz. Coś się tu zaczyna po leku odkręcać. Takie grube nóżki na przykład fajne. Tu jakiś zaś zawodnik wagi... O, wagi... No takiej, ale... Cosi, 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 cosi. O, młody grzyb, a tam stary grzyb w tle. <laughs> Takie... Chciałem coś trochę większego, ale wypuszczają długie nogi, żeby się przebić do słońca, widzicie? To jest cud natury. No i następny tutaj obok. Spadł ten deszcz, to się przynajmniej te kapelusiczki świecą. To coś widać. Tu jest mój radar grzybiany. I odczuję, że kajś sam kajś coś, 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 coś. Tak jak żech godoł. Tylko że coraz mniejsze. I zaś taki mały, świecący. O, o. Taki ten, może być. I to chyba idziemy w taką tendencję, że <laughs> coraz mniejsze, ale no takie ładne. Szkoda, że nie ma ani gramka słońca. To by się zbierało odrobinę łatwiej, no ale nie idzie mieć wszystkiego. A tu go oprawiam. A tu już widzę zaś taki, ale to kurde, no by takich się człowiek musiał schylać, to by mu pękł kręgosłup w końcu. O kurcze bele. I co? I trzeci. Tak zwany, jak gracie w gry, proszę ja ciebie. O, odpadła kapelka. Triple, triple kill. O, tak się go złoży, będzie git. Co wyłączę nagrywanie, to się pojawia grzyb. Tu już minimalnie większy, ale wszystko świeże na rybki. Znaczy na grzybki chciałem powiedzieć, bo to przecież. I zaś taki maciupek. Takie by szło do słoiczka, by całe mogły iść. Dobra, wynik z Lasowic jest już chyba pobity, ale to jeszcze nie jest to, proszę państwa, na co ja liczę, bo tak jeszcze, tak, no tak z 5 razy tyle byłoby ok. I zaś tutaj taki ukryty, długonogi mały kolega. Taki grzybek.
Jak ôn wōniŏ. Jak rzić kōniŏ. Tendencja się lekko odkręca, to znaczy jest coś większego niż średnica kapelusza 2 centymetry. To cieszy. Ale wszystko trzeba zauważyć, bardzo ładne jakościowo. Ani nie bajśnięty, ani nic. O, a tu jaki popularny gatunek. Przynieść piwko do lasu potrafiłeś, pijaku pierdolony, ale wynieść to już ciężko. To jest takich, no i to nie przypadek, gdzieś właśnie przy pniach i te długie nogi. A tu? Nie, to liść. To strasznie zmyla. Czyżbym ja tam widział coś, kurde, zakamuflowane? O cholera, chyba się nie mylę. Ale krzywy. Patrzcie, jak on musiał kombinować, żeby wyjść. Boroczek. I tu chyba pod listkiem dębu. Operacja liść dębu. A, jeszcze jak. No i jakby nie ten deszcz, to bym go nigdy nie zauważył, bo jest tak schowany głęboko, tylko ten kapelutek się świeci. O, jaki ładny, proszę. Tu, proszę państwa, o, przy szyszce, przy żuku, myk. Fliger. A tu pizdryk. O, i tu coś, coś tu, coś, coś. Coś to, o, to. I o, o. Mini, second one. I 2K 3. O! Myk. Jeszcze. Tu jeden. Ukryty. Myk. Drugi. O! Ten już trochę rozwalony. Dobra, no przynajmniej dno od tego kosza jest już zasute. To już coś, coś. I trochę się chyba przejaśnia też. Może się co jeszcze wytarga na tej bibieli. O, i proszę. Ale wszystko tak trzeba wypatrywać w tej trawie nieludzko. Widzę cię, agencie. O ty cholera. O, i takie to już lepsze. Taka twarda nóżka, taki ten. Takich dejcie mi niedużo. 100 sztuk i jest git. Tu zaś taki partyzancik, ale taki nawet Nie miniaturkowy, tylko z tych takich. No coś tu się zaczyna. Ono tu, maciupki, ty. A tu coś takiego jest. Nie wiem, czy to nie jest jakiś maślak albo coś, ale ja takich szajsów nie zbieram. Mnie, proszę Państwa, interesują jedynie grzyby premium klasy energetycznej A+++. No chyba będą słoiki grane, zważywszy na wielkość zdobyczy. Tu mi coś tak miga. I teraz, czy to jest liść? Czy to jest, kurde, grzyb? Ha, ha, patrzcie to. Jak mnie chciał zmylić. A ile ja takich grzybów pewnie po drodze minąłem, które mi się nie blysły w oczach. No, ten mi się blysnął. Czekaj no. Chodź no cię tu. Ciach. O, no i to je fajne. Jakie w waszych stronach są jakieś takie regionalne odmiany nazw grzybów z jakichś dialektów, gwar, języków regionalnych? No bo po śląsku jest tego bardzo dużo. Ja wiem, że tam są, no, oczywiście jakieś zajączki, zajęczoki, prawoki, czyli prawdziwki, zamszoki, bagniaki, liszki i inksze. Chociaż ja akurat z domu rodzinnego to znam te nazwy, że tak powiem, z polszczyzny ogólnej. A propos polszczyzny, ojczyzny, maluszek. Czyżbych tu pod tymi astami, czyli gałęziami, o cholera, pokaż no to. No, to jest rozmiar europejski, kurczę bele. I tu zaś w trowce sztuk dwa. Zróbmy tak i tak. No i to są takie fajne. A jako że czy ja te grzyby wykręcam, czy ja te grzyby wycinam, to i tak pod każdym filmem moim z grzybami ktoś napisze, że i to jest źle, i to jest źle, to będę trochę wycinał, trochę wykręcał. Tu zaś takie dwa partyzanty pod tego, pod trawnę, ale już oczy się już, powiem wam, nastroiły, wyostrzyły. A, ho, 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 tu jeszcze. Już wiemy, jak to wypatrywać. A, tu jeszcze, proszę. O! No. O! No i tu po raz kolejny dosłownie bym go rozdepnął. Trzeba tak patrzeć pod nogi. Ja w sumie cały czas krążę w takim promieniu, może, nie wiem, 5 metrów i co chwila się schylam. Już mnie dyskopatia zaczyna dosłownie się przypominać.
Co chwila coś jest, no. Skaranie boskie. Ty, zaczyna być nawet czuć jakąś masę w koszyku. I to nie jest butelka z piciem, ani pół litra gorzoły. Za tego grzyba trzeba podziękować panu Ślimokowi, że go podgryzł i dzięki tej dziurce go zauważyłem. No i takie coś to ja lubię. Proste, oczywiste sytuacje w życiu. Myk. Ô tym godōm, ô tym godōm. Ô tym godōm. Takie majōm być. Takie majōm być. A tu jakie kombo piękne. Braciki. Cwilingi zrośnięte. Cwilingi syjamskie. Hop, siup. O. I to, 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 to. O. Ciach. O. Szt. Tu zaś dwa partyzanty. O kurde, jaki ściśnięty. O! Triple kill. Tu jakiś taki mały, ale gruby.
Panie, nie dowartościowuj się.
Tu co chwila, Dawid, latają te.
Tu pyrzowice.
Abo może grzyby, zarodniki rozpylają.
To jest ta... O tym się nie mówi.
O tym media milczą, a tu, o, prawda wychodzi na jaw. O, o, o. Proszę państwa, widzicie, sztuk jeden, sztuk dwa, być może gdzieś sztuk trzy. Ciach. Jak idealny. To jest dziś grzybobranie podwyższonej trudności. Nie dość, że ciemno, nie ma słońca, to wszystkie jeszcze pod jakimiś, no wszystkie, no 90% pod trawami, pod gałęziami, pod pieron wie co. No nie jest letkie te życie grzybiarza, powiem wam. Panie Żuczku, powiedzcie mi, kaj jest grzyb? Po lewej, ja? Ty, faktiken. Prŏwdaście pedzieli, dzięki. Dobra, to będzie tak. Patrzcie. Jedyn. Dwa. Trzi. I proszę. Kombosik. Jeden. I drugi. A i trochę tu już ktoś na nim poucztował, ale i trzeci jest. O, przepraszam bardzo, a co tu się chowie? Jest i czwarty. I tu zaś maciupki.
O! O! Krzywy. A i widzę, że chyba z drugiej strony coś się tu... Tu się coś święci. Ku pamięci. Ty, a nie ma coś tam? Nie, ale jest git. I zaś coś się tu, kurde, świeci. Pokaż no to cholerstwo. No patrz. Serio? Następny? O co to chodzi? Co tak dużo? Za dużo. Na Bibieli jest pewna zasada. Grzyby występują co najmniej po dwa albo po trzy. Zaś jest tak. Sztuk jeden. Tukej. O, taki piękny. I tu zaś nieopodal, pod trawą. O, o, no, ten taki tęguśki. Jednak do tanga trzeba czworga, jak widać. Ale powiem wam, że to aż się morda cieszy, jak się takie, o, coś takiego znajduje. Ej, ja się tu schylam po szóstego. Ja pierdzielę, ty, co tu się dzieje? Patrzcie. Tu kolejny. I tu następny. Kosz zaczął się zapełniać w szybkim tempie, powiem wam. Tu zaś taki prytek, a musi być i prytek. I tu zaś zaczęło padać i dzięki temu widać, co jest grane. Taki podłużny. Tu, w tym lesie, dziś nie zaśnie nikt. O. I o. I znowu tak zwane kombo bibielskie. <laughs> Czyli jeden mały na długiej, o, ze współlokatorem na długiej nóżce i drugi taki trochę już porządniejszy. Niestety pada też deszcz. Pan Dawid cały czas w pozycji przykucnej. Plecy już bolą. To co chwila co szczela.
Trzeba tak. Jak są takie ciężkie, to trzeba nie tak.
No tak, z przyklęku, ja, ja.
Robi osioł.
I o. No o, to już taki. Takich jeszcze po 10. Za każdą razem, jak przelatuje samolot, to ja znajduję grzyby. Czy to, powiedzcie, może być jakaś korelacja? Czy to myślicie, że zapylają zarodniki, albo bije mi już chyba do głowy z nadmiaru grzybów? Ale no, jakby nie było, jakby nie patrzeć, no cudowny. Mało tego, jeszcze tu. Kurcze pieczone, pa. Ja chyba muszę się wstrzymać z tym nagrywaniem i zrobimy podsumowanie, ile tego jeszcze wyszło, bo już za niedługo się zbieramy. Słuchajcie, bibiela. Rozkręcało się opornie, ale jak widać dwa kosze. Jedne według mnie z lepszych zbiorów, bo grzyby są jakościowo po prostu, no aż się twarz uśmiecha, jak je widzi. Panie Dawidzie, dobrze to wygląda. Jak na pierwsze poważne zbieranie, w sumie takie można powiedzieć.
No takiego kosza to od wielu lat nie miałem. A znaczy, powiem szczerze, że chyba w ostatnich latach w ogóle nie pamiętam, żebym taki kosz miał z tyloma małymi grzybami.
I to trwa strasznie długo nazbierać.
Trzeba się naschylać, gdyby wszystkie te grzyby były, powiedzmy, jak ten, to by było po dwa kosze, myślę, lekko. Także słuchajcie, piszcie, jak sytuacja grzybowa, zostawcie jaką łapę, ślad po sobie i teraz trzeba to będzie oprawić. To nie jest lekki kawałek.
To my będziemy wtedy oprawcy.
Oprawcy grzybowi. No, ogólnie wygląda to tak. Wyrzuciłem chyba jednego. No, całkiem można powiedzieć, robi wrażenie. Tu już słoje się wyparzają, będzie akcja. Efekt końcowy zapowiada się spoko. Voila.